Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Lean po polsku w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest szóstego stycznia, a ja spotykam się z ekspertem, z Grażyną Potworą, aby porozmawiać o tym, jaka jest prognoza pogody dla Leanu na ten rok. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam dwa tysiące dwudziesty, ruszamy pełną parą.
Zastanawiałem się, czy to raczkowanie, pierwsze kroki, chód, a może bieg i wydaje mi się, że w niektórych branżach, szczególnie w branży produkcyjnej, zdecydowanie możemy spotkać już długodystansowców.
No tak, no, Lean w branży automotive już pewnie będzie obchodził dwudziestą rocznicę wdrażania w wielu firmach. Natomiast w, ciągle jest jeszcze niezaorane pole w wielu branżach usługowych, nie wszystkich, bo na przykład banki, ubezpieczenia to wydaje mi się, że tak z dziesięć lat temu już był ten czas, tak samo firmy typu Shared Services to też parę lat temu wielki boom. Natomiast na przykład służba zdrowia, na razie prywatna, być może, że potem państwowa i właśnie to jest to, co było polem niezaorane dotychczas, czyli spółki komunalne, te takie miejskie, to jest, moim zdaniem to może być pewien kierunek, w którym <laughs> teraz branżowo, jeśli chodzi o branżowo, Lean będzie szedł.
To jest bardzo ciekawe, bo ze szczupłymi szpitalami spotkałem się około trzech czterech lat temu i to była, można powiedzieć, zupełna nowość. Nikt o tym nie mówił, natomiast w rozmowach kuluarowych w zeszłym roku częstokroć rozmawiałem z ludźmi, którzy byli już w, w gęba, w szpitalu czy w ośrodkach zdrowia, ewentualnie planowali, żeby pozyskać tego typu kontrakty w przyszłych latach.
Tak.
Powiedz mi proszę, bo jeśli chodzi o sferę produkcyjną, ciągłe doskonalenie przepływu, można powiedzieć, jest na wysokim poziomie, ale mamy problemy, które są problemami zgoła innymi. Nadal kwestie może zarządzania personelem, tak?
Właśnie
Kultury.
są dwa rodzaje zarządzania personelem. Jeśli chodzi o tego typu zagadnienia, jak na przykład H R Business Partner, dyrektor zarządzania zasobami ludzkimi, to to zwykle w tego typu korporacjach jest dobrze rozwinięte. Natomiast to, co, na co się natykam od czasu do czasu, mając kontakt choćby z przedstawicielami automotive wśród studentów, to to, że jest to bardziej takie inżynierskie wdrażanie Leanu, właśnie wdrażanie, czego my w Lean nie lubimy tego słowa. Nie jest to stawanie się Lean, tylko wdrażanie, czyli jest grupa specjalistów, którzy cisną, żeby zrobić, żeby zrobić przepływ jednej sztuki czy dwóch sztuk, w każdym razie ten przepływ, o który technicznie w Leanie chodzi. Natomiast ja mam czasami taką refleksję, że to już chyba z dziesięć czy piętnaście lat temu ukazała się Toyota Kata, gdzie wreszcie Toyota otworzyła jakby podwoje i pokazała, że to nie tylko o to chodzi, że jest jeszcze to, że ten ciągły przepływ i wyszukiwanie marnotrawstw mają realizować ludzie. Każdy pracownik, nawet pierwszoliniowy. Nie zawsze to jest, że rzeczywiście te pomysły wychodzą z głowy tych pracowników, ale to, czego nie ma w firmach w mega zaawansowanym Leanie, albo jest rzadko spotykane, To to, aby lider, lider ten najniższego szczebla poświęcał te pięćdziesiąt procent czasu lub więcej na bycie na gęba i nie rozkazywał w tym czasie pracownikom, tylko był tam, prowadził obserwacje metodami choćby w analizy stanu obecnego i potem rozmawiał z tymi ludźmi metodą gęba coachingu, czyli zadawaniem pytań, dzięki którym pracownik dochodzi do sedna, czyli odkrywa problem i ma poczucie, że to on odkrył problem, a nie ten lider, który tam stoi. I potem prowadzi w drugą stronę, zadając pytania, także pracownik proponuje pewne rozwiązania, nawet jeśli ten człowiek, lider w głowie pewne rozwiązanie ma, to o tym nie mówi, pracownik nieraz sam na nie wpadnie albo wpadnie na inne i potem odbywają się eksperymenty. No i właśnie tego tutaj trochę brakuje, kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy nadzorują nawet bardzo zaawansowane produkcje, to spotykam się z wyjaśnieniami, że na to nie mamy czasu, że tutaj jest nowe wdrożenie, tutaj jakaś transformacja, tutaj uruchomienie w jakieś projekty gdzieś śmigają w poprzek, wzdłuż i, i w trzecim wymiarze. Natomiast mało komu w takich zaawansowanych środowiskach starcza czasu na tą rzetelną pracę z każdym człowiekiem w zespole.
Ja odeślę może na stronę lean po polsku kropka p l i na kanał YouTube Lean po polsku myślnik Sławomir Szczepaniec. Tam było dość dużo ciekawych nagrań poświęconych samym narzędziom, ale również nagranie o Gemba Coachingu z Rafałem Płotnickim. Ono było bardzo dobre. W tej chwili chciałem nadmienić słóweczko na temat S S P, systemu sugestii pracowniczych, czyli kaizen Teian, i odnoszę takie wrażenie, że nie pochwalasz takiego systemu, który tylko polega na liczeniu punktów, tak? Który jest jakby przystawką do całości.
No, wbrew pozorom to nie jest proste wprowadzić udany system sugestii, <laughs> żeby żył.
W ogóle, żeby on żył, w ogóle, żeby on żył, tego możemy życzyć w nowym roku wszystkim naszym słuchaczom, żeby, żeby nie umarł.
Ta, żeby nie zmuszać ludzi i żeby nie zmuszać ludzi, e, chcąc pokazać target swojemu szefowi, że tam na stu pracowników pięćdziesięciu uczestniczy, to potem idziemy i tam ich ciśniemy, żeby e, w, w, zapisali na kartce, że jak mydło w e, ubikacji przesuniemy z lewej strony umywalki na prawą, to to jest jakiś pomysł pracowniczy, bo spotykałam się już z tego typu e, sytuacjami. E, może tu mamy mało czasu, żeby o tym rozmawiać. Jest fajna już literatura, artykuły przez Stowarzyszenie Lean Management Polska. Kiedyś bardzo fajny artykuł na temat systemów pracowniczych, już tak poważnie mówiąc, tam był Adrian Grycuk i, i Łukasz, z bardzo fajny tekst zrobili, można sobie trochę po, poczytać o tych najczęstszych przyczynach upadków tych systemów. Natomiast no, nie byłabym sobą z Lean Passion, gdybym się nie pochwaliła, że um, można już te systemy znowu też umiejętnie wdrażać, ale w organizacjach rozproszonych, bo już są takie dosyć fajne aplikacje, gdzie Każdy może zgłosić i marnotrawstwo i potem można kliknąć, że ja mam to samo, czyli apka i na dodatek potem jeszcze jakieś rozwiązania i wszystko to jest od razu zawieszone, czyli jakieś zespoły handlowców, jakieś organizacje, które w kilkunastu miejscach w Polsce są, czy, czy firmy konsultingowe, my też właśnie mamy, stosujemy tego typu apkę i to w ten sposób może funkcjonować, jeśli to nie jest jakieś stabilne w jednym miejscu organizacja.
Apka, apka.
Wprawdzie Lean generalnie nie lubi elektronicznych rozwiązań, tylko zawsze fajnie jest, jak jest tablica, jak jest flipchart, jak rysujemy, no ale czasami w niektórych okolicznościach firmowych, kiedy, kiedy nie jesteśmy wszyscy razem i nie możemy być, to, to też jest taki trend, który można się zainteresować.
Każdy z nas posiada smartfona, a zatem naturalne jest to, że nie tylko w sklepach spożywczych, dyskontach te apki się pojawiają, ale również tutaj. Problem solving.
Yes.
O, kwitu był.
No widzę, że teraz jest wysyp wręcz naprawdę fajnych pozycji w, dotyczących problem solving, także to może być też, skoro się ukazało kilka pozycji książkowych. Ja pamiętam, że parę lat temu Grzesiu Szczerba wydał taką książkę, o której mało kto, kto czytał. Widziałam, że Tomek Król, teraz Krzysiu Dobrowolski tam się przygotowuje do jakiegoś solidnego wydawnictwa. To jest taka, takie narzędzie, które jest też moim konikiem i hobby, więc patrząc na ten wysyp literatury i inicjatyw w tym sensie, to można też przewidywać, że ten rok dwa tysiące dwudziesty może być takim rokiem problem solving, prawidłowo stosowanym rozwiązywaniem problemu z pomocą narzędzi prostych, ale już profesjonalnych, zwiększających prawdopodobieństwo znalezienia właściwych rozwiązań, no i oczywiście eksperymentów, bo to też jest nieodłączna część Lean Management.
No cóż, zabawa Sylwestra to niedawno było. Zwykle jest upojna i szampańska. Czy uprawianie dyscypliny Lean może cieszyć i dawać radość?
Ja mam taki stosunek do Lean, który, o którym czasami mówię, że gdybym wygrała w Totolotka dziesięć milionów czy dwadzieścia milionów złotych, to i tak będę pracować w Leanie, jeździć na projekty, nawet w tej samej firmie, bo, bo naprawdę jest mi tam dobrze. No bo to dla mnie jako dla psychologa jednak najfajniejszą rzeczą w Leanie jest to, kiedy wreszcie widzę w oczach pracowników, którzy wiele, wiele lat pracowali i, i czuli się jak trybikami w machinie, tą w iskierkę nadziei. I nawet na ostatniej konferencji pani dyrektor finansowa jednej z naszych, z naszych klientów mówiła o panu kanalarzu, który na co dzień pracuje w ściekach i który na takiej prezentacji, którą oczywiście kanalarze przed zarządem mieli, powiedział: to działa, kurwa, to działa. <laughs> No więc no nie może być lepszej nagrody i póki sił starczy, to, to świetnie się można Leanem bawić i, i tak jakby zawodowo, usprawniając to w firmach, ale też w życiu prywatnym.
Właśnie w życiu prywatnym i chciałem do tego nawiązać. Jedną ze zmian, którą podjąłem się w zeszłym roku, była wymiana takiego dużego, ogromnego kombi, które paliło bardzo dużo, miało automaty i bajery, na auto małolitrażowe i w tej chwili z każdym kilometrem oszczędzam. I powiem Ci szczerze, że ja osobiście staram się lean stosować w każdej z dziedzin życia. Powiedzmy teraz o psychologii. Psychologii lean.
Oj, to by był temat na drugą potężną rozmowę, ale jeśli chodzi o Lean Private, to, to najważniejsza rzecz, której powinniśmy się trzymać tak psychologicznie i to, co jest wartością dodaną w tym życiu prywatnym, no to jest po prostu nasza przyjemność. Wszystko to, co, co dla nas, bo my jesteśmy klientem samego siebie, jeśli chodzi o linowanie, więc musielibyśmy sobie zrobić taki wewnętrzny bilans, co najbardziej w życiu kochamy w, w, i, i czy to jest praca zawodowa, czy to jest jakieś porzucone w dzieciństwie hobby, malowanie na przykład, czy to są spacery z psem i uczenie go frisbee, czy też tak, fotografowanie, czytanie książek.
Fotografowanie, samochody, tak.
I Lean Private polega na tym, żeby zredukować do maksimum, czy, czy też na przykład spacery z ukochanym, nie wiem, albo umawianie się na randki dla niektórych. I Lean polega na tym, aby naprawdę się nad tym zastanowić, wypisać sobie te rzeczy i potem zredukować do maksa wszystkie inne, typu no, na przykład nie lubię ani sprzątać, ani nie wiem, myć okien czy żaluzji, więc czy nie lubię przekładać różnych rzeczy w domu, więc jak najmniej rzeczy, jak najbardziej jakby zmniejszyć ilość wysiłku wkładanego w to, czego nie lubimy.
Mam nadzieję, że ten rok nie będzie rokiem brudnych okien i pleśni porastającej po kątach. Zawsze możemy outsourcing zastosować.
Zlinować ten proces czyszczenia.
Może się okazać, że jesteśmy efektywniejsi w innych branżach i po prostu nie marnować swojego potencjału, skupiać się na rzeczach, które przynoszą nam dochód, bo to jest konieczne, i na przyjemnościach zaś te rzeczy, które są poboczne, zlecić komuś innemu.
No, Sławku,
Ja tak już zacząłem też robić.
ja to zrobiłam jeszcze inaczej, mianowicie z jednej strony uznałam, ponieważ y, y, lubię wysiłek fizyczny, że y, zredukowane do minimum sprzątanie jest jednak y, pewnym y, aerobikiem, natomiast zredukowane do minimum, ponieważ tak w pewnym momencie już parę lat temu y, wyremontowałam moje mieszkanie i usunęłam z niego niepotrzebne rzeczy, że teraz mam z trzech godzin na mniej więcej godzinę skróciłam lead time sprzątania mojego mieszkania, czego wszystkim słuchaczom też życzę.
Rewelacja. I tu poruszamy kolejną kwestię, którą podczas dzisiejszego spaceru naszego bardzo przyjemnego żeśmy wzmiankowali. Mianowicie coraz więcej osób mówi: pozbywam się przedmiotów, pozbywam się rzeczy niepotrzebnych. Narośliśmy w różnego rodzaju tłuszcz i to nie tylko ten tłuszcz, który objawia się brzuszkiem z przodu, ale również za ogólnym zagraceniem. Myślę, że lean tutaj również pomoże usystematyzować otoczenie.
No tak, no, począwszy od pewnej filozofii pięć S, którą każdy zna i której pierwszy krok o tym, że właśnie mówi, a skończywszy na to, że rzecz, która zalega nam w domu, a której nie używamy, to jest po prostu marnotrawstwo i Jeśli jej nie używamy, to nie sprawia nam przyjemności, a więc skoro przyjemność jest tym wartością dodaną w życiu prywatnym, to wy-, wywalamy po prostu tego typu rzeczy. Rok nieużywany wywalamy.
Zadam pytanie coachingowe, ile kosztuje metr kwadratowy mieszkania?
O Jezu, to zależy chyba w której, w, w którym mieście.
Dużo. I jeżeli nie wykorzystujemy go optymalnie, to w tym momencie będziemy mieli e, kilka tysięcy straty.
No dokładnie.
Tak to należy liczyć. Zauważyłem również trend w życiu prywatnym moich wielu przyjaciół, mianowicie oni starają się bardziej zadbać o zdrowie i zrzucić kilogramy. To linowanie kilogramów bywa często zabawne, ponieważ używane są do tego różnego rodzaju narzędzia, choćby six-sigmowe.
No tak, można tu po-, podejść, tak, to też jest marnotrawstwo, te niepotrzebne kilogramy, które dźwigamy.
Poćwiczyć, potrenować. Dobrze, czego należałoby zatem życzyć wszystkim sympatykom Leanu oraz Lean po polsku Sławomir Szczepaniec na przyszły rok?
Ja bym na właściwie nie, nie tyle przyszły, co ten dwa tysiące dwudziesty, w którym właśnie się znaleźliśmy, no to ja bym tutaj pożyczyła, aby w tych technicznych i inżynierskich zmaganiach z Leanem w tym roku zwrócić się bardziej do człowieka.
Super, to jest, myślę, motto przewodnie na ten rok. Ja Tobie bardzo dziękuję za rozmowę. Ze swojej strony powiem tylko, że studia Lean Management w Polsce mają się dobrze. To znaczy przybywa na rybku, widzę, że coraz więcej kierunków jest uruchamianych, nie tylko nazywających się w ten sposób, ale również na innych kierunkach jako moduł. I chcę powiedzieć, że wszyscy, którzy są zainteresowani takimi studiami, bez problemu znajdą je w sieci. Bardzo dziękuję za rozmowę. Polecę jeszcze dwieście nagrań na temat Lean Management, na temat narzędzi Lean Factory, Lean Office, które znajdziecie na YouTubie.
Dziękuję.
Lean po polsku, myślnik Sławomir Szczepaniec, to jest kanał, który uruchomiłem. Dziękuję.
Dziękuję.
Lean po polsku.